Jedną z praktyk szamańskich, którą od kilku lat już uprawiam, jest szałas potu. Jest to ceremonia, gdzie zapraszamy do działania wszystkie żywioły i z nimi się integrujemy. Jest to też rytuał, w którym odnawiamy nasz związek z życiem, wchodząc w łono Matki Ziemi, które symbolizuje kopuła szałasu. Dla mnie szamanizm jest praktyką. To nie jest teoria, w którą się wierzy, tylko to jest praktyka, którą się działa i na przykład jednym z rytuałów, które łączą w sobie te wszystkie elementy i wprowadzają właśnie to nasze rozumienie w cykliczności tego świata, jest na przykład szałas potu, który jest dla mnie jedną z najmocniejszych takich praktyk. Co prawda akurat nie pochodzi on z szamanizmu syberyjskiego, tym, z którym ja jestem najbardziej związana, tylko z plemion północnej Ameryki. Taka praktyka właśnie umożliwiła mi przede wszystkim większe zrozumienie samej siebie, uzdrowiła mnie wewnętrznie, pozwoliła na wzbogacenie wielu aspektów życia. Ceremonia szałasu potu jest powrotem do łona Matki Ziemi, do momentu kreacji wszechświata. Jest to stan, w którym dopiero przechodzimy przez nasze życie, jego ciągłość i odradzamy się na nowo. Szałas potu jest prostą konstrukcją. Jest to mały szałas, który w środku ma wydrążoną dziurę na kamienie. Na zewnątrz płonie wielki ogień z kamieniami w środku, które grzeją się do czerwoności i następnie są wnoszone przez ogniomistrzów do środka. Kiedy wszyscy są już w środku, łącznie z ogniomistrzami, drzwi szałasu zamykają się i panuje ciemność. Z reguły jest to bardzo małe i ciasne miejsce, bardzo niskie i wszyscy są ściśnięci ze sobą, tak by czuli się jak embriony, jak jaja żółwia. Szałas potu jest podzielony na 4 odsłony. Pierwsza z nich to połączenie z siłą wschodu. Odpowiada jej żywioł powietrza, a także etap w życiu człowieka, którym jest narodziny i dzieciństwo.
Jest to też ten moment, w którym możemy zapraszać swoich bliskich, łącznie z przewodnikami duchowymi, a także z wszystkimi tymi, którzy się nami opiekują, czy to żywi, czy umarli, a również różnego rodzaju istoty, które się nami opiekują. Jest to też moment, w którym wyrażamy swoją intencję na szałas, bo cała ta procedura jest tak naprawdę drogą do spełnienia tego, z czym przychodzimy. Często są to prośby o uzdrowienie, o odnowienie różnych relacji, o znalezienie nowego pomysłu, nowych celi, kreatywności, siły. Za każdym razem tak naprawdę to jest w szałasie takie piękne, że osiągamy to. A jeżeli natychmiast intencja się nie spełni, to z całą pewnością dostajemy informację, co jeszcze musimy zrobić, żeby takie spełnienie zaistniało.